Witam wszystkich bardzo serdecznie, kolejny odcinek ze skoczni widzów, kolejne dziesięć skoczni i mam nadzieję, że będzie fajnie. No, także zaczynamy. A poczekajcie, czekajcie. Przypominam o subskrypcji, ponieważ tak jak mówiłem ostatnio, na sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji robię konkurs na pełną wersję Deluxe Ski Jump cztery, w którym wyłonię dwóch zwycięzców, także no zróbcie, żeby ten magiczny czerwony przycisk na dole stał się szary. No i to tyle z ogłoszeń parafialnych. Zaczynamy od kompleksu w Brzuzach. To nie są skocznie, ponieważ autor mi wysłał troszeczkę więcej skoczni niż tutaj. Dwie dałem. Tu tak samo mamy dwa razy marasówkę, bo no dałem, bo są fajne te skocznie w Brzuzach. Te skocznie dwie nie są takie same, różnią się. No i zaczynamy od, od, od takiego fajnego wyglądu, dosyć niespotykanego. Lubię takie coś, bardzo oryginalne, taki dach zrobiony nad zeskokiem. Zobaczmy z F trzy jak to wygląda, no pięknie to wygląda z F cztery, fajnie, skoczymy sobie z Sabilżanem, możemy sobie nawet skoczyć z F cztery. Zaraz zobaczymy jak to wygląda wszystko w, w nocy. Fajna taka teksturka tego całego rozbiegu, no zobaczmy. Jest to troszeczkę większa skocznia, ale, ale, ale ładnie poleciałem w sumie jak, jak na F cztery, więc nie jest źle, mało kibiców przyszło. Bardzo mało kibiców, tacy, no, wierni Kubikalowi, Sabirżanowi, przepraszam. Wracając do tego wyglądu, mamy właśnie takie zadaszenie na górze skoczni, skocznia jak najbardziej bezpieczna, bardzo fajnie zbudowana, bardzo fajna konstrukcja, bardzo mi się podoba, oczywiście możecie, możecie ocenić skocznię w komentarzach. No i oczywiście możecie wszystkie skocznie pobrać z opisu pod tym filmem. Jeszcze sprawdzimy, jak skocznia wygląda w nocy, możemy sobie oddać skok, tym razem nie z F cztery, tylko oddamy sobie skok z kamery F jeden albo F dwa. Zobaczymy, fajnie oświetlony, taki mamy L E D oczywiście na najeździe, ale to światło, o kurczę, dosyć ciemno, nie jest aż tak bardzo jasno, myślałem, że będzie jasno, ale się kładę na te narty, za bardzo się kładę. Takie żółtawe światło. Co? Jaki cień dają te drzewa chyba, nie wiem co to jest, ale to bardzo dziwnie wygląda. Niby oświetlona, jednak jest cień. Mamy również inną skocznię w Brzuzach, w Brzuze, Brzuzach, H S dwieście osiemdziesiąt pięć również zadaszona, ale już ten dach jest zrobiony na całym rozbiegu, bardzo mi się to podoba, naprawdę fajnie to wygląda. No i zobaczmy, a jak skakaliśmy tamten, tamten skok pierwszy z F cztery, tutaj też zobaczymy z F cztery. Oczywiście z wybiciem nie ma i najmniejszego problemu, chociaż zaraz zobaczymy, ojejciu, ale nisko, ale nisko, ale nisko i... i się wywaliłem. Także już możemy zobaczyć różnicę, jaka jest różnica na tych dwóch skoczniach. Na H S dwieście osiemdziesiąt pięć leci się bardzo nisko. Ogólnie nie jest bardzo stromy ten najazd, jedzie się bardzo długo. O, w końcu dojechał, ale się spóźniłem, spóźniłem, spóźniłem. Oj, jeszcze podskoczył. O, możemy z F dwa zobaczyć, jak to fajnie wygląda. No tak jak mówiłem, z wybiciem nie było problemu, to jest, jest, jest problem z moimi umiejętnościami wyczucia progu. Z F dwa będzie chyba ciężej się wybić, nie? Może chyba, no chyba, żebym tak oddalił, ale dobrze, wybijemy się z F jeden. O, teraz nie było, dobra, nie było problemu na wyjściu z progu, ale było po wyjściu z progu.
I niestety się wyglebał. Poczekajcie, nie, tak to nie może wyglądać. Jeszcze raz, teraz mi wszystko, mam nadzieję, że wyjdzie. No, no nie, no nie wyszło, no. Jeszcze raz, może teraz mi wyjdzie. Come on, come on, jest, jest, jest. Dobrze, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. No i zobaczymy, jak daleko uda mi się dolecieć. Niziutko nad zeskokiem, ale jest za rozmiar skoczni, niezły skok. Żyłowałem i trzysta metrów ponad, brawo Sabirżan, jestem z ciebie dumny. Włączyłem skocznię w ciemnościach, no i e, mamy ledy na górze, zobaczycie, może nie widzicie teraz, ale dokładnie się przyjrzyjcie, świecą ledy, nie są na dole, są na górze e, tutaj usytuowane, więc też ciekawe, inne, bardzo inne, rzadko się takie coś spotyka, ale rzad-, rzadko się ogólnie spotyka daszek. No i Z F trzy, Z F trzy włączyłem i słuchajcie, Z F trzy, Z F trzy jakoś się skoczyło. No tutaj ogólnie nie jest góra bardzo oświetlona, ale no, ocencie skocznię oczywiście w komentarzach. Mi osobiście się bardzo podoba, brawo dla autora. Po kompleksie można powiedzieć skoczni w Brzuzach przyszedł czas na Jasło H S dwieście dwadzieścia pięć. Zastosowany template, mamy zmienione kolorki i dodane jakieś tam elementy. A jak będzie wyglądać sam lot, jaka będzie parabola tego lotu? Wysoka, bardzo wysoka za, za te, za wiatrołapy w ogóle. Spada, spada, ale jest bezpiecznie. Nie jest to taki typowy, że się leci nisko, nisko, bula jest wysoko i, i ten, tylko właśnie tu się leci wysoko, ale jak najbardziej można bezpiecznie wylądować, także dwieście trzydzieści dziewięć metrów, myślę, że nawet dwieście pięćdziesiąt, jak ktoś jest dobry w D S J, tutaj uskoczy. Skocznie na górze nic nie ma, widzieliśmy już takie tutaj konstrukcje, bo to jest po prostu zwykły template. No ze zmienionymi kolorkami oczywiście, tutaj nie ujmujmy autorowi, że coś tutaj się postarał, mamy, mamy wiatrołapy dodane, więc skocznia nie jest taka sucha, ale widać oczywiście, że to jest template, ale ogólnie profil skoczni, cała skocznia, myślę, że zapisać po stronie plusów trzeba. I teraz Karamalc, Karamalc K trzysta siedemdziesiąt, nie mamy podanego rozmiaru tej skoczni, mamy podany punkt konstrukcyjny. Zobaczmy, bardzo stroma, już to widzę. Bardzo stroma, jak na progu. Aha, to jest kamera F jeden, a nie, to musimy sobie przełączyć na F dwa. O, widzicie, tu się leci nisko. Ogólnie ta skocznia nie jest szeroka, ale niziutko, niziutko się leci. O, teraz, teraz właśnie, to jest całkiem inny profil niż poprzednia skocznia, bo tu się leci nisko, potem wysoko i jeszcze raz nisko, a tam się leci wysoko, wysoko, się opada, się opada, ale tak łagodnie się tam opadało. No i, no słuchajcie, tutaj możemy skoczyć nawet czterysta metrów, spróbujemy sobie jeszcze raz skoczyć. E, ogólnie, ogólnie kamera F jeden jest dziwnie położona, bo, no bo teraz jest na kamerze F jeden, nic kompletnie nie widać. Teraz na F dwa, oj, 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 nie no, czterysta metrów raczej z tego nie wyciągnę. Chociaż, chociaż, jakbym się tak bardziej położył na narty, nie, niestety nie, kurde, bele wyglebał się. Poczekajcie, włączymy sobie wiatr na dwa metry na sekundę, a nie na pół. Jeżeli chodzi o wygląd, to również mamy zastosowany template, zmienione kolorki, dodane elementy niektóre, e, teksturka też zmieniona, więc też nie ujmujmy autorowi, że to jest takie suche bardzo, bo kurczę, bo kurczę to jest mokre. Lecimy, lecimy, lecimy daleko, lecimy z wiatrem dwa metry pod narty, tak, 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 czterysta metrów zrobione, brawo Sabirżan. A teraz jeszcze jeden skok oddamy, jeszcze jeden skok. Oj, teraz problemy, problemy. Ojejciu, to jest strasznie skocznia podatna na błędy. W sensie, wiecie, nie wybacza błędów. O to mi chodziło, nie wiem, czy to dobrze ująłem. Wow, włączyłem w nocy i mamy fajny podświetlony ten rozbieg na różowo. No taki fioletowy bardziej, no taki różowo-fioletowy. Ogólnie cała skocznia świeci na taki fioletowy kolor. Ojejciu, jejciu, jejciu, ojej, dobra, może nie będziemy skakać, ale ogólnie każde światełka, każdy reflektor świeci na taki fioletowy kolor i ogólnie skocznia jest w takim kolorze, więc też y, oryginalnie i charakterystycznie właśnie dla tej skoczni. No a teraz y, z takiej dużej, bardzo dużej mamuciej skoczni przechodzimy na troszeczkę mniejszą, H S sto trzydzieści, Koryczany. No i zobaczmy, jak wygląda. Mamy też, mam wrażenie, że na template'cie robione, czy się mylę, bo może się mylę, nie wiem, jeżeli autor to ogląda, to może napisać, czy się mylę, bo dosyć to jest zmienione. Schodki są dodane takie pomar-, y, brązowe. E, skocznia rozmiarowo jak Lahti. No widzicie, mamy schodki dodane. Nie jest to jakoś super bardzo dopracowane, bo to jest, kurczę, bez poręczy. Tutaj zaczynają się, w sensie tu się, tam się zaczynają gdzieś na górze, tu się kończą poręcze, no i to tyle z poręczy. Szkoda, szkoda. Jak wygląda jeszcze góra? Poczekajcie, zobaczymy. No generalnie no nie wygląda to bezpiecznie, znowu ktoś tu przyjdzie i znowu ktoś się zabije. Skocznia w nocy nie jest oświetlona, fatalna sprawa. Ale skoczymy sobie jeszcze raz, tym razem w nocy. Oj, chyba za bardzo się położyłem na narty, ale złapał noszenie i... no nie ma za rozmiar skoczni, ale myślę, że z lepszymi umiejętnościami niż moje. Co? Poczekajcie. Co? Jak skoczyłem sto czterdzieści trzy i pół metra, jak skocznia ma sto trzydzieści? Poczekajcie, co? Przecież to punkt konstrukcyjny ma sto trzydzieści, a H S ma sto pięćdziesiąt. Zostaliśmy perfidnie oszukani. O nie, nie możemy tak zostawić. Przechodzimy na kolejną skocznię Lilingen. O, skocznia położona w Austrii, czyli w końcu gdzieś indziej niż w Polsce. E, Mamut H S dwieście trzydzieści pięć. E, włączyłem ją w nocy, bo nie zmieniłem e, godziny, ale dobrze, zobaczymy sobie ją najpierw w nocy. Mamy fajne podświetlone światełka, takie fajne, w sensie mamy fajnie podświetlony rozbieg światełkami, ależ nisko, ależ nisko. Oj, tu się robi wysoko, bardzo szeroka ta skocznia jest, od razu po wyjściu z progu. No i za, spokojnie za rozmiar skoczni, bardzo ciekawy profil, bardzo ciekawy wygląd tej skoczni i podświetlony rozbieg, taka, taka tutaj tym razem pomarańczowa. Ale dobrze, zbytnio nic tutaj nie zobaczymy więcej w nocy, więc przejdźmy do godziny trzynastej. Mamy wielką flagę Austrii, znowu niebezpieczna skocznia, czyli co, na template'cie została robiona, czy na jakimś innym smolcu? Być może na przykład smolec był wzięty i bardzo poszerzony rozbieg, wydłużony i, i zmienione te kolorki, więc autor też tutaj napracował. Bardzo ciekawe mamy tutaj wiatrołapy, taka, taka, taka siatka, ale taka prześwitująca siatka. No i co? Wylądował. No i pięknie, Sabidżan, jestem z ciebie dumny znowu. A wiecie co? Spróbuję z F cztery skoczyć. No i co? I co powiesz na to? No i co powiesz na to? Przelecę tą bulę. No, no było blisko. Kamera F cztery to nie dla mnie. Marasówka, tym razem H S osiemdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj również kompleks dwóch skoczni. Wybrałem właśnie takie, bo mi się bardzo spodobały. Zresztą zobaczcie, mamy na template'cie, mamy Klotza Nykanena, ale ten template naprawdę jest fajnie wykonany, w sensie zmodyfikowany tak naprawdę. E, tutaj mamy mniejszą skocznię, H S osiemdziesiąt dziewięć.
E, no i skoczymy dziewięćdziesiąt jeden metrów, czyli pierwszy skok za rozmiar skoczni. E, ogólnie bardzo fajne kolorki, bardzo mi się to podoba. No kurczę, nie ma poręczy, ale to na tym, na tych template'ach tak jest. Autor się postarał, próbował zmienić, bardzo dobrze mu to wyszło, tak sądzę. E, skoczymy sobie jeszcze z F cztery, sprawdzimy. E, fajny profil, fajny rozbieg, no nic innego, oczywiście skocznia grywalna, można grać i, i śmiało i nie ma punktu konstrukcyjnego, jestem fatalny. No i druga skocznia Marasówka, tym razem H S sto sześćdziesiąt trzy. E, mamy inne kolorki, oczywiście znowu na tym template'cie, e, podobna, podobny ten rozbieg, ale inne kolorki, inne, wydaje mi się, że barierki, może teksturki, nie wiem. Ale skocznia nie jest aż tak bardzo super podobna. Fajne te kolorki, bardzo dopasowane, mamy tutaj przeważający zielony kolor. E, Podoba mi się też profil tej skoczni, bo niby się wybijamy wysoko, ale później bardzo nisko nad zeskokiem i można naprawdę pociągnąć za rozmiar skoczni, jak to było w pierwszym skoku na przykład. I jeszcze raz spróbujemy, może teraz będzie lepiej. O, wyżej, wyżej, nie tak agresywnie. No i... no widzicie, za rozmiar skoczni, ale już, już przy punkcie konstrukcyjnym byłem bardzo nisko. Tak wygląda skocznia w nocy, tutaj nie mamy podświetlone akurat rozbiegu na zielony kolor, a szkoda, bo to mogłoby jeszcze fajnie wyglądać. O i cyk, zobaczymy jeszcze sobie, skoczymy sędziowi, mamy tam budkę sędziów tam, no i kurde, przeciągnę te skoki. Tu mamy fajną budkę sędziów, taka trochę zakopana w śniegu, ale no fajnie. Rokietnica K pięćdziesiąt, znowu mniejsza skocznia, ale słuchajcie, to nie będzie zwykła skocznia, bo już widzieliście, jak się długo ładowała. Zapytacie się, no ale dlaczego tak się długo ładowała? Przecież tu nie ma nic specjalnego zbytnio. No jak nie ma nic specjalnego? Zaraz wam pokażę, co jest specjalne. Ustawimy sobie tylko godzinę na bardzo późną. I to jest właśnie w tym niezwykłe. Pierwszy raz widzę skocznię w D S J, która świeci, w sensie zeskok świeci na różne kolorki, no, no pięknie to wygląda, naprawdę brawo. Ale to nie tylko te kolorki są fajne, bo zaraz zauważycie, po prawej stronie jest takie miejsce, gdzie trenerzy mogą stać. Zresztą może włączymy sobie dzień, jeszcze raz, ale kurde, te kolorki mnie no fascynują. Bardzo mi się też podoba, że ta skocznia jest jak najbardziej bezpieczna, są barierki, są poręcze i no kurde, no jestem pełen podziwu, bo takie detale, właśnie na takie rzeczy też patrzę i zwracam uwagę, a tutaj jest naprawdę to dopracowane i widać, widać zaraz też ten, ten miejsce dla, dla trenerów, ale jeszcze sobie skoczymy, no taki lekki gibon, nie, to nie był gibon, to było machnięcie myszki. O to mi chodziło, o tu są nawet schodki, tam z tyłu zobaczmy. Można tutaj sobie wejść, trenerzy tu wchodzą, tutaj machają chorągiewką, tam patrzą, tak, przybliżają sobie, mają takiego zooma w oczach i machają chorągiewką i patrzą, jak leci ich zawodnik. Tak, tutaj fajne barierki mamy, tutaj mamy, cała skocznia jest otoczona poręczą, fajnie, w sensie góra, o to mi chodzi, no i, no i naprawdę dopracowane, także brawo dla autora. Ocencie skocznię w komentarzach, no i oczywiście macie do pobrania w opisie pod tym filmem. I ostatnia skocznia na dzisiaj, szeroka skocznia, zobaczymy jaka bardzo szeroka, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Góra, nie patrzcie się na górę, zobaczcie co będzie zaraz. Tutaj niby nic specjalnego, nie no wybijamy się bardzo szeroka, ale jednak się okazuje, że nie jest taka bardzo szeroka i Sabirżan się zaklinował.
Ale kurde, on lepiej to wygląda, jak wisi w powietrzu. Ostatnio na live właśnie była ta skocznia i co ciekawe, a nie, możemy, słuchajcie, możemy. Ostatnio na live mi się zaklinował na pewnej wysokości i kiedy on się zaklinuje na pewnej wysokości, to my nie możemy tego skoku zakończyć. A, a może teraz się zaklinuje? Tak, zobaczcie, <laughs> nawet z nartą się zaklinował, to jest coś nowego. I zobaczcie, nie ma metrów, to znaczy, że skok nie został zakończony i nawet jak klikam sobie myszką, to nie da się skoku zakończyć. Jedynym wyjściem z tego jest po prostu zakończenie tego treningu, odpalenie skoczni na nowo. No i skoczymy sobie jeszcze raz, bo skocznia, no, skocznia jest jedyna w swoim rodzaju, skocznia jest oryginalna, no i, no i taka bardzo eksperymentalna, co się stanie jak, jak z, z, zwężymy skocznię i Sabirżan nie będzie mógł przelecieć. No i właśnie to się stanie, a Sabirżan nie będzie mógł przelecieć. Sabirżan zaklinował się w powietrzu, no i sobie wisi. Także pobierzcie skocznię, przetestujcie, a mi pozostało się tylko z wami pożegnać, ponieważ to jest koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Przesyłajcie dalej swoje skocznie na mojego maila. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Przypominam o konkursie, kiedy będzie sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji, to właśnie zorganizuję taki oto konkurs na pełną wersję Deluxe Ski Jump cztery z trzymiesięczną subskrypcją online, także no subskrybujcie, subskrybujcie, będzie bardzo fajnie. Możecie wbijać na inne social media, Facebook, Instagram, Twitter, wszystko macie w opisie. Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!